We wtorek po południu niemal jednocześnie doszło do dwóch pożarów poszycia leśnego. W ogniu stanęło 3,5 hektara ściółki leśnej niedaleko ulicy Żeligowskiego w Chotomowie i prawie 1,5 hektara poszycia leśnego w okolicy Alei Róż w Legionowie. W obu akcjach brały udział zastępy Państwowej Straży Pożarnej, po dwie jednostki OSP z Chotomowa i Jabłonny, OSP z Kątów Węgierskich oraz ochotnicy z Kałuszyna, Wieliszewa i Skrzeszewa. Samolot gaśniczy prowadził również zrzuty wody z powietrza.
Cztery zrzuty były robione po granicach, nie na środek pożaru, tylko gdy stykają się fronty te palące, no, odcinają właśnie tą wodą zrzuconą z góry. No to dla nas to jest tylko niebezpieczeństwo, jednak dostać takim potężnym <laughs> uderzeniem wody z dużej wysokości, z dużą szybkością, więc zawsze tam wycofujemy ludzi, ostrzeżenia są, Straż Leśna daje nam ostrzeżenia przed zrzutami.
Działania gaśnicze polegały przede wszystkim na ugaszeniu palącego się poszycia i powstrzymaniu rozprzestrzeniania się ognia. Najtrudniejszą i najbardziej czasochłonną częścią akcji było dogaszanie tlącego się poszycia.
Trzeba to wszystko zerwać, całą tą ściołę, dostać się do tego dna, tego zarzewia wodą, więc akcja była długotrwała. No, w Żeligowskiego 8 godzin, 6 godzin trwała na ulicy Alei Róż.
Podczas działań gaśniczych strażacy zużyli ponad 200 tysięcy litrów wody. Wszystko wskazuje na to, że przyczyną pożarów było podpalenie.
Te podpalenia są wzdłuż ścieżek, tych pieszych, rowerowych, więc to na pewno jest jakiś czynnik ludzki. Samo jakieś szkła czy inne pioruny to jest naprawdę bardzo mało prawdopodobne, więc to jest czynnik ludzki. Czynnik ludzki wpływa na to, że są jakieś podpalenia.
Tym bardziej, że w okolicy Chotomowa nie był to pierwszy pożar lasu.
Przez pierwszy dzień świąt, bodajże sobota i niedziela, był spokój, natomiast wczoraj i kilka poprzednich dni, już nie potrafię określić ile, codziennie w okolicach godziny 20, po 20, w tych okolicach są podpalenia.
Tego, kto to robi, można się póki co tylko domyślać.
Ktoś, myślę, że ma jakieś pojęcie na temat gaszenia. Nie chciałbym tu niczego sugerować, ale w każdym razie no, moje osobiste zdanie, że to nie robi osoba przypadkowa. Osoba, która się trochę na tym musi znać, bo robi to w takich miejscach trudno dostępnych, że jej działania były utrudnione, żeby pożar objął jak największą powierzchnię.
Znalezieniem sprawców podpaleń zajmie się policja.